Pani Katarzyno, na jakie cele stawia sobie taki dzień otwarty?
Dzień otwarty to jest taki dzień, który zorganizowaliśmy tutaj w schronisku z okazji Światowego Tygodnia Zwierząt. Chcemy wszystkich przekonać, że tutaj czeka mnóstwo zwierząt, które chcą mieć nowy dom, które potrafią człowieka pokochać, zaufać bezgranicznie i być wiernym do końca życia.
A jak ja na przykład mogę zachęcić no, do innych ludzi, żeby przyszli i zabrali jakiegoś psa, kota?
No na pewno, tak jak już powiedziałam, na pewno są to zwierzaki, które czekają, które były kiedyś skrzywdzone przez człowieka i one potrafią się odwdzięczyć tym, że zostały stąd zabrane, potrafią być wierne do końca życia.
A w jakie oprócz tego dnia dzisiejszego, w jakie dni można przyjść i też tu czy pomóc, czy też zabrać psa lub kota?
Nasze biuro adopcyjne czynne jest tak naprawdę codziennie, w tygodniu od poniedziałku do piątku do godziny 17:30, natomiast w sobotę i w niedzielę do godziny 15:00 też można przyjść z całą rodziną, można obejrzeć zwierzęta. Pracownicy biura adopcyjnego potrafią doradzić, dobrać odpowiedniego zwierzaka do odpowiednich warunków i wymagań, czy to ma być zwierzę do zabaw dla dzieci, czy dla starszej osoby, do spacerów, czy też nawet do pilnowania, do jakiegoś domu z ogrodem. Na pewno takiego psiaka doradzimy. Pracownicy biura adopcyjnego znają dokładnie nasze zwierzęta, one są wszystkie zaszczepione, przygotowane do adopcji, posiadają swoje książeczki zdrowia, tylko brakuje im domu.
A czy zdarzają się Państwu też takie psy dla osób niewidzących?
Psy tak naprawdę potrafią się przystosować do warunków. Osoby niewidzące powinny mieć psa szkolonego w tym celu. Natomiast takie mieszańce, takie kundelki, które są u nas, one bardzo szybko się uczą, więc nawet gdyby ktoś chciał gdzieś poddać takiemu szkoleniu psa zaadoptowanego z Ciapkowa, to ja serdecznie polecam.
A jakie rasy najczęściej macie?
Owczarki kaszubskie, <laughs> czyli typowe mieszańce, które są bardzo kochane, bardzo wierne i śliczne.
A czy też oddawane są psy tak zwane na taki urlop, kiedy rodzina wyjeżdża?
Do nas nie, my nie mamy warunków, żeby świadczyć usługi hotelowe, natomiast jeśli ktoś ma problem z wyjazdem, chociaż w tej chwili do większości ośrodków można już jechać ze zwierzakiem, ale jeśli ktoś ma problem, jest to nagła sytuacja rodzinna czy nagły wyjazd, mnóstwo w tej chwili powstało małych hotelików przydomowych. My takich informacji udzielamy, kontaktujemy z takimi osobami i w tej chwili już to nie jest problem.
Dobrze, w takim razie dziękuję bardzo i zapraszamy na dni otwarte.
Zapraszam serdecznie. Czeka tutaj 300 psiaków i 200 kotów. Wszystkie są w Ciapkowie, wszystkie są kochane i czekają na nowy dom.
Zapraszamy.
Rock of Ages, let our song praise your saving power. You amidst the raging foes were our sheltering tower, our sheltering tower.
Robert, jesteś tu pracownikiem, ale nie sądzę, że tylko i wyłącznie łączy cię z tym Ciapkowem praca, ale też miłość do zwierząt, prawda?
No jak najbardziej, jeżeli już ktoś decyduje się na pracę w takim miejscu, no to musi mieć w sobie coś właśnie z takiego miłośnika zwierząt. Bo jednak pracujemy z nimi no, codziennie i no, trzeba to lubić, po prostu.
A co robisz? Jak twój dzień wygląda?
No cóż, poranne karmienie to jest jak obrządek tak naprawdę. Przychodzimy rano, dajemy psom jeść, napoimy je, a potem zabieramy się do brudniejszej pracy, prawda, trzeba pieskom posprzątać. Wtedy jest, powiedzmy, nasza przerwa, gdzie możemy chwilę odpocząć, wyjść sobie z pieskiem na spacer, jeżeli mamy jakiegoś ulubieńca, a dalej, prawda, wykonujemy jakieś dodatkowe prace, typu nawożenie wybiegów, czy ogólne jakieś prace tutaj w Ciapkowie, bo psom trzeba, prawda, później jeszcze raz posprzątać, trzeba zrobić kolejne karmienie, trzeba na przykład budy podocieplać, bo teraz zbliża się okres zimowy, kiedy też takie prace będą musiały być wykonane, a później w przyjemnej atmosferze rozchodzimy się do domu.